W najbliższą środę startuje Świdwiński Jarmark Bożonarodzeniowy. Na ten czas Plac Konstytucji 3 Maja zmieni się w świąteczne miasteczko, do którego zapraszamy Państwa po prezenty i upominki dla najbliższych oraz smakołyki na świąteczny stół. Oczywiście w tych dniach nie zabraknie występów artystycznych w wykonaniu dzieci ze świdwińskich szkół oraz przedszkoli. W sobotę w czasie jarmarku odbędzie się pierwszy zachodniopomorski bieg Mikołajów o Puchar Burmistrza Miasta Świdwin. Zapisy na bieg wystartowały, więc spieszcie się, ponieważ liczba miejsc jest ograniczona. W piątek na scenie wystąpi Teatr Gwitajcie ze Szczecina ze spektaklem dla dzieci Zimowa opowieść choinkowa. W czasie jarmarku będzie można sprawdzić swoje umiejętności w grze w curling na specjalnie przygotowanym do tego torze. Nie zabraknie oczywiście świątecznych zabaw dla dzieci, choinek, oscypków, grzańca, karuzeli i wielu innych niespodzianek. Bądźcie z nami w ten przedświąteczny czas na jarmarku od 18 do 21 grudnia.